It's a brand new day. Gotta take it on my way. Gotta take it on my way. It's a brand new day.
Lipiec jest moim ulubionym letnim miesiącem. Wtedy najbardziej czuć tą wakacyjną energię. Słońce, drzewo, kwiaty, plaża. Nawet w mieście można poczuć zapach lata, aż ma się ochotę na jakąś wakacyjną miłość. Zobaczmy, co o tym sądzą inni. Chodźcie! Klaudia, co najbardziej lubisz w wakacjach?
Odpoczynek od pracy.
Ciepło i odpoczynek.
Z czym kojarzą Ci się wakacje?
Ze słońcem na pewno, ze znajomymi, z imprezami, z wolnym czasem.
Czym Twoim zdaniem powinna pachnieć kobieta latem?
Kwiatami.
Kwiatami. A jak podoba Ci się ten zapach? To jest nowy zapach Oriflame Tenderly Promise.
Bardzo ładny.
Zapach słońca i wakacji, kwiatów. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba.
Troszkę ma cedru, troszkę jakiegoś drzewa sandałowego, troszkę lilii, tak. A, i cytrus. No to w ogóle wszystko, co lubię.
Kojarzy się z takimi letnimi porankami.
Z wakacjami, z czymś słodkim. No.
Nie, naprawdę ciekawa kompozycja zapachowa. Bardzo miły. Myślę, że bym go kupił.
Ze świeżością i z wakacjami.
Super zapach. Kojarzy mi się z zeszłymi wakacjami. A raczej z facetem, którego wtedy poznałam.
I z obietnicą nadchodzącej miłości.
Nie wiem jak Wam, ale mi te wszystkie rozmowy przypomniały moje własne pierwsze miłości i flirty. Drogie panie, niezależnie od tego, w jakim jesteśmy wieku, czy też szukamy miłości, czy nie, latem lubimy czuć się zwiewnie i kobieco, a zapach jest bardzo ważnym elementem naszego samopoczucia. Dlatego polecam Wam specjalnie przygotowany na tą okazję zapach Tenderly Promise, którego sercem uczyniliśmy białą lilię, będącą kwintesencją kobiecości i seksapilu, drzewo sandałowe, które dodaje zapachowi elegancji oraz cytrusy, które nastrajają nas wyjątkowo wakacyjnie. Mam nadzieję, że narobiłam Wam ochoty na zapachy lata, więc czerpcie z tych najgorętszych miesięcy pełnymi garściami. Do zobaczenia!